Trwa głosowanie na projekty w ramach budżetu obywatelskiego. Podobnie jak w latach ubiegłych, tak i w tegorocznej edycji dużym zainteresowaniem cieszą się zadania związane z budową siłowni zewnętrznych oraz organizacją strefy rekreacji dla młodzieży i seniorów. Jednym z nich jest projekt numer sześć – zagospodarowanie obszaru przy ulicy Warszawskiej nad Silnicą. Przy istniejącym już kompleksie rekreacyjno-wypoczynkowym i powstającej hali sportowej klubu Orlęta na niewykorzystanym skwerze powstać ma zielona strefa rekreacji. Skorzystają z niej zarówno mieszkańcy Dąbrowy, jak i sąsiadującego osiedla Sieje. Planów jest wiele.
Przede wszystkim właśnie siłownia pod gołym niebem, czyli urządzenia, na których można by było poprawiać swoją kondycję. Do tego jakieś ławeczki, stojaki na rowery. W przyszłości może także plac zabaw, ale plac zabaw nie jest objęty obecnie tym projektem.
Podobną inicjatywę przedstawili również mieszkańcy osiedla Wichrowe Wzgórze. Siłownia na powietrzu dla młodzieży i seniorów. Outdoor fitness to propozycja numer piętnaście.
Inicjatywa wyszła od członków Rady Nadzorczej i Zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Wichrowe Wzgórze, bo jest to kompleks taki między blokami sto trzynaście i sto siedemnaście, jest boisko sportowe małe takie dla piłkarskie dla dzieci, plac sportowy do koszykówki i siatkówki, dalej plac zabaw. I taki mały placek chcieliśmy wykorzystać na tą siłownię.
Obie propozycje należą do projektów małych, do stu tysięcy złotych. Głosować na nie można do dwudziestego pierwszego czerwca. Zwycięskie projekty w ramach budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące szesnasty poznamy trzeciego lipca.